Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Agnieszka Moitrot. Zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania, udostępniania, włączania dzwoneczka. Zapraszam na kanał Grynelka, gdzie opowiadam o życiu na wsi, o zdrowym życiu zgodnym z naturą, o zwierzętach, ziołach, o niebieskich strefach i różnych bardzo, bardzo ciekawych rzeczach. Zapraszam Was też na mój blog grynelka.pl, na którym jest mnóstwo ciekawych artykułów. No a teraz przechodzę już do tego, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. A chciałam opowiedzieć Wam o tym, o czym tak napomknęłam w poprzednim filmiku, a mianowicie o tym, że w czasie, kiedy myśmy siedzieli w domach, kiedy byliśmy bardzo mocno ciemiężeni i ograniczani w naszych wolnościach, w tym czasie pewna niewielka grupa ludzi na świecie bardzo mocno się wzbogaciła i jeszcze mocniej się wzbogaciła. I ta grupa ludzi chce nam ustawiać dzisiaj nasz świat, ten świat zmienić nam całkowicie i bo wykorzystując władzę, którą mają, po prostu mają już tyle pieniędzy, że nie wiedzą, co z nimi zrobić i tę władzę chcą w ten sposób wykorzystać, żeby nam ten świat zmienić i życie całkowicie o 180 stopni obrócić. Więc zaczynamy. W 2020 roku, w marcu, szef jednej z największych firm, które doradzają, firm doradztwa majątkowego, firmy BlackRock, pan Lawrence Flink, zwany pieszczotliwie Larry, powiedział, napisał do, zresztą całkowity dochód klientów tej firmy wynosi 7,4 biliony dolarów. Także tacy bogacze tam, takim bogaczom on doradza. Napisał do swoich klientów, że świat po koronie nie będzie już nigdy taki, jak był. No i my to wiemy, że nie będzie nigdy taki, jak był, bo widzimy po prostu, co się dzieje. Widzimy, jak zabrano nam wolność, której jeszcze nie wrócono nam wcale. Ale on napisał dalej co innego. On nie pisał o nas, on napisał tak. W postkorona czasie, świecie pojawią się potężne możliwości inwestowania. No i tak właśnie było. I inni, w czasie, kiedy inni biednieli, kiedy tracili swoją egzystencję, kiedy szli na bezrobocie, to dochody w czasie tego W czasie tego panowania tego mikroba azjatyckiego, tak to będę nazywać, bo YouTube kasuje po prostu wszelkie filmy, które wymawiają to słowo inne, więc tego mikroba azjatyckiego wzrosły na przykład pana najbogatszego człowieka na świecie, pana Jeffa Bezos, właściciela Amazon. On powiększył swoje bogactwo w czasie lockdownu, powiększył o 45 miliardów dolarów, zatrudnił 125 tysięcy pracowników i łącznie jego dochód teraz wynosi majątek 165 miliardów dolarów, prawda? Elon Musk zarobił 8 miliardów, Eric Yuan, który jest twórcą koncernu Zoom, konferencji online, zarobił 2,58 miliardów. Ja sobie to wszystko wynotowałam. No i tak to, słuchajcie, niektórzy zarabiali, a inni, czyli prawie cały świat biedniał, tak? I nie wiedział i patrzył się w telewizji na paski, siedział w panice, w strachu, nie wiedział, co ze sobą zrobić, a media mainstreamowe, politycy, dziennikarze straszyli nas od rana do wieczora, od rana do wieczora po prostu i człowiek chorował z nerwów, po prostu to tak po prostu taki to był czas, podczas kiedy inni szaleli z zarabianiem pieniędzy, na przykład a pan Elon, pan Musk na przykład na Twitterze już w marcu powiedział, że panika jest głupia i w ogóle te wszystkie ograniczenia też są głupie, więc no ale to już pozostaje bez komentarza, on wiedział, co mówi po prostu. Więc tutaj sobie wynotowałam, w 90 roku było 66 miliarderów w Ameryce i mieli razem 240 miliardów dolarów, a dzisiaj jest 614 miliarderów USA i mają razem 2,947 bilionów dolarów. Oczywiście w innych krajach, na przykład w Niemczech nie ma tak drastycznej, tak, nie wygląda tak drastycznie, ale jeżeli ten czas jeszcze dalej będzie trwał, tych ograniczeń, kiedy firmy średnie, małe po prostu będą pracowały na zwolnionych obrotach, kiedy będą ograniczenia, kiedy ludzie nadal będą, kiedy ludzie będą tracić pracę, kiedy po prostu gospodarka nie będzie się obracać tak, jak tak miała się obracać, kiedy będzie w kryzysie, to tym bardziej oni będą jeszcze większe pieniądze zarabiać. No i to ja tylko podałam przykład, ale to jeszcze jest Google, jeszcze jest Microsoft, jeszcze jest Visa, jeszcze jest Mastercard, a także te firmy po prostu to są giganty, które czerpią olbrzymie profity, a my, no a inni ludzie są no, w dzisiejszych czasach no, No sami wiecie, jak jest po prostu. I o cóż tu chodzi? Oni, ta mała grupa ludzi, wykorzystując swoją władzę, swoje pieniądze, chce nam ustawiać świat i ten świat właśnie przemienić go o 180 stopni. I ci ludzie spotykają się co roku, na pewno każdy z nas wie, spotykają się na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos, tam wszyscy przyjeżdżają, koronowane głowy i celebryci, i ci, co coś znaczą, i ci, co nic nie znaczą, ale im się wydaje, że znaczą. Przyjeżdżają też politycy i udają, że nie wiadomo kim są, ale przyjeżdżają też ci najbogatsi, najpotężniejsi, a takim guru jest Niemiec z Regensburga, który się nazywa Klaus Schwab. <laughs> I on jest już taki wiekowy pan, bo on jest rocznik 38, ale jeszcze wciąż mu się marzą takie zmiany na świecie, którym on się zachwyca i przyklaskuje. On napisał taką książkę Czwarta rewolucja przemysłowa. Polecam tę książkę bardzo. Jest bardzo ciekawa. On uważa, że ta czwarta rewolucja przemysłowa, no bo ona nadeszła już w 2010 roku, tak? Były trzy rewolucje przedtem, to była, trzecia była, jakbyśmy tak się cofali, no to trzecia się zaczęła w 1967, no to właśnie zaczęła się powoli automatyzacja, komputery i tak dalej, a w 1870 z kolei był diesel i elektryczność, a ta pierwsza rewolucja przemysłowa to była 1784, tak? To był ten, maszyny parowe zostały wynalezione. No i ona w sumie każda z tych rewolucji potrzebowała ze 100 lat, a ta teraz w 2010 i właśnie twórca i szef tego Światowego Forum Ekonomicznego, czyli pan Klaus Schwab, uważa, że ta rewolucja będzie trwała tylko 10 lat, aby osiągnąć to, co chce. I właśnie ci najbogatsi ludzie, te najbogatsze firmy, te najbogatsze koncerny w tym uczestniczą i planują zrobić, krótko mówiąc, taki Thegreatreset, czyli wielki reset. Oni na kwiecień, na styczeń przyszłego roku, następny swój szczyt, spotkanie w Davos, tak właśnie zatytułowali, Wielki Reset. I cóż to ma oznaczać ten wielki reset? Przeflancowanie całkowicie świata na drugą stronę, według ich widzimisię, świata, który już nie będzie budowany od dołu, od podstaw, od rodziny, od jednostki, od rodziny, od przyjaciół, od gminy, poprzez powiat, poprzez miasto i aż do rządu, tylko odwrotnie. Ono ma być budowane od góry przez tych, którzy nam to tutaj ustawią, przez tę grupkę właśnie, małą grupę ludzi, od których cały świat dzisiaj zależy i wiele rządów wisi im, siedzi im w kieszeniach po prostu. To są ludzie, którzy mają swoje fundacje, którzy z jednej strony są filantropami, ale dzięki temu, tu z jednej strony są filantropami, a z drugiej strony zarabiają kolosalne pieniądze. Na przykład Elon Musk wpłacił był w stanie wpłacić kieszonkowe, to taki drobiazg wyciągnął z kieszeni jednemu youtuberowi, który zbierał na milion drzew, żeby milion drzew zasadzić, to on mu wpłacił $1 000 000 na milion drzew, po prostu tak sobie, nie? No więc to są tacy ludzie i oni dzięki systemowi finansowemu, który od lat jest na świecie, mogli dojść do takiego niewyobrażalnego bogactwa, które pozwala im sterować, które pozwala im ustalać reguły na świecie dla innych ludzi, tak? I to jest po prostu wkurzające, powiem wam strasznie. A jest to możliwe dlatego, bo my wszyscy śpimy, całe nasze społeczeństwa, wszystkie społeczeństwa na świecie śpią, jak gdyby w jakimś takiej letargu, w hipnozie i pozwalamy sobie to zrobić. No i oni robią to po prostu. No i tak to ma wyglądać. Ma być wielki reset, który ma, bo ta czwarta rewolucja przemysłowa powiązana z wielkim resetem opiera się na sztucznej inteligencji. Krótko mówiąc, na sztucznej inteligencji człowiek zostanie zdehumanizowany i to już się w zasadzie dzieje, bo nami rządzą praktycznie roboty. Oczywiście nie takie, które chodzą sobie i my je widzimy i takie roboty jak w filmach science fiction, chociaż film science fiction staje się dzisiaj już rzeczywistością. Ale sztuczna inteligencja, no to każdy z nas wie, co to jest. My jesteśmy nią otoczeni, jest zdehumanizowanie kompletne świata, a plan ma być taki, że to już będzie totalne. Klasa średnia w takim projekcie zaniknie, ponieważ praktycznie maszyny przejmą te funkcje, które wykonywali ludzie, a centrale przeniosą się do krajów, gdzie będzie po prostu taniej będzie można wszystkim sterować. Będą zresztą tak zwane inteligentne fabryki, będzie nauczanie na przykład elektroniczne, czyli digitalne. I to dzisiaj na przykład widzimy, po prostu dzieci nie chodzą do szkoły, gdzieś tam zaczynają chodzić, ale to nie wiadomo, może znowu nie będą chodzić. Telemedycyna jest, wszystko jest po prostu zdigitalizowane i człowiek zostaje zredukowany do takiego poziomu, takiej maszyny. No i oni właśnie spotykają się w tym Davos, już byli teraz w kwietniu, ale w kwietniu nie byli oczywiście, tylko spotkali się wirtualnie, no bo był ten czas taki, spotkali się wirtualnie i spotkali się starzy wyjadacze chleba, że tak powiem, ale spotkały się też młode wilczki tego wielkiego resetu, tej czwartej rewolucji przemysłowej i powiem wam, kto tutaj należał. To jest, tutaj był Był już. Był tutaj, był przedstawiciel tego plastikowego świata, Ingmar Rentzhog. To jest szwedzki naukowiec, który jest, nie naukowiec, przepraszam, przedsiębiorca, który stworzył Gretę Thunberg i jej hasło i zarobił na tym kupę pieniędzy. Później jest Alex Bates, to jest firma Neocortex, która inwestuje w sztuczną inteligencję. Później była firma Webit, która jest to firma, zwolennicy, ci, którzy siedzą w komputerach, to wiedzą, co to jest. To jest firma, która zajmuje się organizowaniem gigantycznych kongresów, najnowszych cudów techniki z pięknego świata komputerów. Oni właśnie skonstruowali, na tym jednym z tych kongresów przedstawiono tę sztuczną lalkę mówiącą Sofię, czyli tego humanoida. No i właśnie tam sobie dyskutowali w kwietniu o tym przedstawiciele tego plastikowego świata, właśnie dyskutowali o sieci tej najnowszej komórkowej, najnowszej generacji, o transhumanizmie, czyli zmienianiu człowieka, zmienianiu jego psychiki, ingerowaniu w jego mózg, tak? O kryptowalutach dyskutowano sobie, o nowych szczepionkach dyskutowano, o przedłużaniu życia, a być może nawet o tym, żeby żyć w nieskończoność, bo im się wydaje, że jak mają tyle kasy, no to mogą sobie żyć na zawsze, no bo oni się czują bogami praktycznie, tak? I skąd się wziął ten Great Reset? Jeszcze wam powiem, ten wielki reset. On się wziął, nie wziął się z powietrza, on się wziął, został już jak gdyby tak podwaliny położone pod niego w 2015 roku, kiedy we wrześniu w Nowym Jorku 193 kraje podpisały Agendę 2030, czyli ten program zrównoważonego rozwoju, w którym to wszystko jest zawarte po prostu. I Polska też to podpisała, nawiasem mówiąc. Można sobie wejść na strony, tam jest wszystko bardzo pięknie opisane, jak to ma wyglądać. No i właśnie, że tak powiem, to, co się stało, pandemia przyspieszyła te plany i była jak gdyby prezentem dla tych zwolenników tego wielkiego resetu i tej czwartej rewolucji przemysłowej. Jak gdyby była dla nich, no, że tak powiem, mogli, ja nie twierdzę, że oni to, bo to kto temu zawinił, kto to wymyślił, czy nie wymyślił, to my się tego w ogóle nic nie dowiemy. To ci, co się mieli dowiedzieć, już się dowiedzieli, a my się nie dowiemy, tak jak o wielu rzeczach z historii nie dowiedzieliśmy się, ale w każdym razie powiedzmy tak, bardzo mocno na tym ci ludzie skorzystali. I oni właśnie, jeszcze powiem wam, oni właśnie Jakby to powiedzieć, korzystają, że na tym, że im dłużej po prostu to wszystko trwa, te wszystkie ograniczenia przeróżne, tym bardziej oni jeszcze bardziej się wzbogacają i jeszcze bardziej utwierdzają się w stanowisku, że nam można tutaj to wszystko nas podporządkować i ten świat zmienić, po prostu zmienić nas w takie humanoidy, tak? I to nie jest jakieś wymyślone szaleństwo, to jest wszystko w dokumentach tych Wielkiego Resetu. Ja linki podeślę, każdy może sobie tam poczytać, większość jest po angielsku, ale też można niektóre rzeczy przetłumaczyć na polski, ale jest też po niemiecku. I powiem Wam na koniec, co powiedział Klaus Schwab. Powiedział tak, że o czwartej rewolucji przemysłowej, rewolucji sztucznej inteligencji. Powiedział tak. Czwarta rewolucja przemysłowa, ja sobie to nawet zanotowałam, poczekajcie. On powiedział tak, po niemiecku to brzmi tak. Eines der wesentlichen Merkmale der vierten industriellen Revolution besteht nicht darin, dass sie die Arbeit verändert, wie wir arbeiten. Diesmal sind wir es, die verändert werden. Czyli to znaczy, jedną z bardzo ważnych cech czwartej rewolucji przemysłowej jest, że nie praca zmienia się, nie nasza praca zmienia się, nie zmienia się to, jak my pracujemy. Tym razem to my jesteśmy tymi, którzy zostaniemy zmienieni. I to są jego słowa. I bardzo powiedziałabym tak, że od nas i tylko od nas zależy, czy ta wizja się urzeczywistni, a to jest wizja przemienienia świata totalnego, totalnego, po prostu tak gigantycznego, że przyszłe pokolenia nie będą już mogły żyć w takim świecie, w jakim my wyrośliśmy, w normalnym, zwyczajnym świecie, z jego wadami, z jego plusami, z minusami, ale w świecie, w którym człowiek jest człowiekiem. Ja niekiedy patrząc na naszych, na polityków, nie tylko naszych, generalnie, no to mi się wydaje, że oni są takimi humonoidami. Oni mówią wszyscy to samo, mówią jak automaty, jak nakręceni, po prostu nie można ich słuchać, naprawdę, w ogóle ich nie można słuchać. I dobrze byłoby, żebyśmy się kiedyś, żebyśmy jak najprędzej się obudzili, najprędzej, bo to niedobrze wróży dla nas, dla ludzkości całej, jeżeli się no, nie otrząśniemy. To dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do oglądania kolejnych moich filmików. No i do widzenia.